I drodzy parafianie, pozwólcie, że w imieniu wszystkich kapłanów pracujących w naszej parafii złożę wam najserdeczniejsze życzenia takiej radości, wielkiego pokoju, który przynosi nowonarodzone dziecię. Bo jak widzimy, dziecię jak się narodzi, patrzymy, przyglądamy się, ono mruży oczy, otworzy oczy, myślimy sobie, do kogo jest podobny, do taty, mamy, babci, nie wiem kogo jeszcze. No i myślimy sobie z nadzieją, co z tego dziecięcia wyrośnie. Nie minie rok, dwa, a już będzie zupełnie inne. Tak samo z tą nadzieją patrzymy na Jezusa. Jezusa, który w tych trudnych czasach i pandemii, i różnych naszych trudności właśnie rodzi się, by przynieść nam nadzieję, że to On jest Panem życia i śmierci i On zapanuje nad tym wszystkim, co złe rozlewa się i wydaje się nam przytłacza nas. I życzę, żebyśmy właśnie do tego się przekonali, żebyśmy z zaufaniem stanęli przy dziecięciu Jezus, żeby ono właśnie prowadziło nas do życia wiecznego przez całe nasze życie. I tylko z Bogiem, jak wielu być może doświadcza tego, tylko z Bogiem człowiek przeżywa pokój, radość, miłość. Dlatego tej Bożej obecności z Jezusa, który przychodzi, wszystkim wam życzę. Szczęść Boże.